Cześć! Dzisiaj zabieram Was na wycieczkę. Słuchajcie, w Biblii jest taka historia grupy ludzi, która ruszyła w wielką podróż. Macie już pomysł, o kim mowa? To Izraelici, którzy uciekali z Egiptu. I dzisiaj dowiecie się, w jaki sposób Pan Bóg chronił i prowadził ich na pustyni. Zapraszam! Dojechałam. Wiecie, co sobie pomyślałam? Że w sumie y, to naród izraelski trochę tak jak tak uciekał, jak teraz uciekają z Ukrainy ludzie. I Pan Bóg się, tak jak wtedy się Pan Bóg zatroszczył o Izraelitów, tak zobaczcie, jak się troszczy teraz o te wszystkie osoby z Ukrainy, które uciekają. Myślę, że wykorzystuje was do tego. Pewnie jesteście zaangażowani w pomoc. Może, może w szkole braliście udział w zbiórce, a może robicie kanapki i zawozicie je na dworzec? A może podzieliliście się swoimi zabawkami, ubrankami? Jak to u was jest? Dobra, koniec tego gadania. Czas ruszać. No to ruszyłam. Zobaczcie, jaki widok. Ups. Idę. Zobaczcie po czym. Trochę tu miękko i ślisko. Ale damy radę. Jestem bardzo wdzięczna Panu Bogu za to, że mam sprawne nogi i że mam taki piękny las, w który mogę wejść i za to, że świeci słońce. A często też jakieś takie historie, w których Pan Bóg mnie poprowadził. Czekajcie, zmęczyłam się. To sobie zapisuję w moim zeszyciku albo na karteczce i potem wrzucam sobie do słoiczka. Czy wy też sobie zapisujecie takie mm, Boże błogosławieństwa, takie momenty, kiedy wiecie, że Pan Bóg was poprowadził? Zachęcam was bardzo do tego. Taki notesik albo taką karteczkę można potem wyciągnąć, kiedy jest nam źle albo smutno i sobie przypomnieć, jak to Pan Bóg nas prowadził. Zobaczcie, chyba Biblia jest właśnie takim pamiętnikiem, w którym są historie, jak Pan Bóg prowadził swój lud. Bo na przykład możemy sobie sięgnąć. Ale piękne słoneczko. I sobie przypomnieć o tym, jak Pan Bóg zatroszczył się o Daniela w lwiej jamie. Albo jak Pan Bóg troszczył się o Noego w arce i o wszystkie zwierzęta nawet. I wtedy możemy być pewni, że tak samo jak troszczył się o nie, tak samo zatroszczy się o nas tutaj teraz. Ale myślę, że możemy już zacząć To proponuję najpierw pieśń. Śpiewajmy razem.
Gdy słoneczko za chmurami, kiedy smutno mi i źle, biegnę w myślach do Jezusa, który bardzo kocha mnie. Biegnę w myślach do Jezusa, który bardzo kocha mnie. Lubię sobie wyobrażać, jak wspaniale w niebie jest. Nikt nie krzywdzi tam nikogo, nie ma bólu ani łez. Nikt nie krzywdzi tam nikogo, nie ma bólu ani łez. Jezus wszystkich dziś zaprasza do swojego domu tam. Gdy mu oddasz swe serduszko, nigdy już nie będziesz sam. Gdy mu oddasz swe serduszko, nigdy już nie będziesz sam.
Rabi, mam buty.
Tak?
Masz jakiś werset do zapamiętania o podróży, chodzeniu?
Hmm, o podróży.
Mhm.
Hmm. Tak, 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 znam jeden, znam jeden. Z Księgi Mojżeszowej.
Jaki? Dobra.
Mm, jest bardzo fajny. Oto jam jest z tobą
Oto jam jest z tobą
i będę cię strzegł wszędzie,
i będę cię strzegł wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz.
dokądkolwiek pójdziesz. Tak, jeszcze raz. Oto jam jest z tobą i będę cię strzegł
Oto jam jest z tobą i będę cię strzegł
wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz.
wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz.
Super!
Naród izraelski wyruszył z Egiptu. Poprowadził ich Mojżesz, to już pewnie wiecie. I znaleźli się na wielkiej pustyni. Ostatnio, chyba dwa odcinki temu, Rich Aguilera zabrał was na pustynię, prawda? I liczyliście chyba piasek razem z nim, co? Zapraszam was do tego odcinka. Wow. No i jak sobie szli po tej pustyni, to w dzień bardzo im grzało słońce. Tak jak teraz. Tylko że na pustyni nie ma się za czym schować. A z kolei w nocy było im zimno. I Pan Bóg wymyślił genialny sposób, żeby ich ochronić. Macie pomysł, co to było? Wyobraźcie sobie, że w dzień chronił ich Obłok, chmura, która chroniła ich od e, słońca prażącego, a w nocy chronił ich słup ognia, który dawał im i ciepło, i światło, i widzieli coś, i odstraszał zwierzęta. Super pomysł, co? No, i co myślicie o tym pomyśle? Taki obłok za dnia, a ogień w nocy? Dobre rozwiązanie? No i jak już wiecie, to Pan Bóg zatroszczył się o naród izraelski. Zapewniał im jedzenie w postaci manny i wodę też im zapewniał. Zobaczcie, jak to ładnie. I tak samo zatroszczy się o was, obojętnie gdzie będziecie. Posłuchajcie, jak ta historia brzmiała w Piśmie Świętym. Przeczytam wam teraz z Pisma Świętego z drugiej Księgi Mojżeszowej z rozdziału trzynastego dwa teksty. Uwaga, czytam. A Pan szedł przed nimi w dzień w słupie obłoku, by ich prowadzić w drodze, a w nocy w słupie ognia, aby im świecić, żeby mogli iść dniem i nocą. Nie ustępował sprzed ludu słup obłoku w dzień, ani słup ognia w nocy. Amen. Cześć! Dawno się z wami nie widziałem. Dzisiaj to ja mam dla was zagadki. Uwaga, pierwsza zagadka. Co chroniło Izraelitów w dzień? Czy były to kapelusze, chmura, a może okulary? Tak, chmura. Hej, pytanie drugie. Co chroniło Izraelitów w nocy? Latarki, światła samochodów, a może ogień? Hmm? Tak, to był ogień. Dobra odpowiedź. Ostatnie pytanie. Gdzie Pan Bóg idzie razem z nami? Do kościoła, wszędzie, a może do bogatych ludzi? Hmm? Wszędzie. Dobrze wam poszło. Gratuluję i do zobaczenia za tydzień. Wiecie co, jak tak sobie idę, to sobie ciągle coś przypominam. I przypomniał mi się taki przykład ze statkiem. No bo mamy port, z którego statek zaczyna pły-, wypływa i mamy port, do którego statek musi dopłynąć. Ale pomiędzy czasami płynie bardziej w prawo, czasami w lewo, czasami morze jest spokojne, a czasami trafia się wielka burza.
Ale Pan Bóg obiecał, że obojętnie co będzie na naszej drodze, On z nami będzie i będzie nas prowadził. Pamiętacie o tym? Pamiętacie na pewno. Nawet tekst pamięciowy o tym mówi, prawda? Oto jam jest z tobą i będę z tobą wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. Pan Bóg nam zapewnia bezpieczny port, czyli niebo. I tam na nas czeka. A pomiędzy mogą nam się przydarzać różne rzeczy. Czasem przyjemne, czasem nieprzyjemne. Natomiast Pan Bóg nas zapewnił, że obojętnie co się w naszym życiu wydarzy, Pan Bóg będzie obok. Czy to znaczy, że w naszym życiu będą tylko same miłe chwile? Nie. Czy to znaczy, że będziemy czasem płakać? Tak. A czy możemy być pewni, że zawsze możemy liczyć na Pana Boga? Tak. Pokażę wam piękny widok, zobaczcie. Zobaczcie, jak tu ładnie. Jestem bardzo wdzięczna Panu Bogu za to, że otacza nas przyroda. I w każdym kwiatku, który będziecie za chwilę widzieć, no bo rozpoczyna się wiosna, możecie zobaczyć troskę Pana Boga, nawet o kwiatki. I pamiętać, że
Rabi?
Tak?
Bo ja zapomniałam.
No nie! To ja ci przypomnę w takim razie ten werset dzisiejszy.
A możemy powtarzać cicho, a potem głośno?
Cicho?
No.
Dobra, to teraz jest cicho.
Dobra.
Oto jam jest z tobą
Oto jam jest z tobą
i będę cię strzegł
i będę cię strzegł
wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz.
wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz.
Dobra, to teraz głośno.
Okej.
Oto jam jest z tobą
Oto jam jest z tobą
i będę cię strzegł
i będę cię strzegł
wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz.
wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz.
No super, chyba już pamiętasz, co?
Chyba już tak.
jak idę gdzieś sama i czasami nawet może trochę się obawiam, to ja sobie zawsze wtedy nucę taką pieśń. Może ją znacie. Mój Pan drogę zna przez największy gąszcz, ja zaś tylko za nim kroczę. Pan drogę zna przez największy gąszcz, ja zaś tylko za nim kroczę. Siły na dziś on daje mi, o jutro już się nie troszczę, bo mój Pan drogę zna przez największy gąszcz. Ja zaś tylko za nim kroczę. No dobra, to już jak to uznacie, to śpiewamy razem.
Mój Pan drogę
Przez największy
Ja zaś tylko za nim kroczę.
Hej, dotarłam na taki, no może jeszcze nie szczyt, ale zobaczcie, jak pięknie tam za mną widać różne ładne rzeczy. Yy, no i wycofuję się, nie będę iść wyżej. Strasznie tu zaczęło wiać i robi się coraz zimniej i bardzo ślisko. Tymczasem ja lecę. Pa! A! W sumie to sobie myślę, że możecie sprawdzić, czy udało mi się dotrzeć z powrotem do auta. Za tydzień może się zobaczymy na szkółce. Pa! Wiecie co? Wybrałam szlak, którym chyba dawno nikt nie szedł. Zobaczcie. Prawie nie ma drogi, jest, są poprzewracane drzewa. Ciekawe, czy do tego auta dojdę. Zobaczymy się za tydzień. Mhm.